Cześć! Tu Bruder Fan Antek i Tata. Patrzcie, co mamy. Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, którego dobrze znacie, dwa przecinek cztery gigaherca, zdalnie sterowany. Natomiast w dniu dzisiejszym przyszła do nas specjalna paczka dla specjalnego gościa. Dla specjalnego naszej tutaj...
Przyniosę nożyk.
Oczywiście wziąłem nożyk, ale Antoś...
A może tata tego?
Nie, gdzie tak
Tata.
Gdzie taką kosę, ty? Chodź tu.
Chowaj ty się.
Trzeba to teraz tutaj przeciąć jakoś. Otworzyć tą paczkę, uwaga. Żeby...
Ale to nie jest tylko dla specjalnego gościa, ale i gościowy.
No dla Justynki też.
To jest wspólne. Justyna, idziesz rozpakować? A co robisz?
Dobra, tutaj mamy. Tu, tu, tu. Tu, uwaga, tutaj tniemy. U, ulala! E, czekaj, nie tak.
Mm.
Kurde, chyba się... Chyba się przy... <clears throat> Czekaj, coś tu jest nie tak, nie mogę go wyciągnąć.
Tata rozerwij to.
Nie! Rozerwa. Chyba siebie. Wow, jest, patrzcie, ten żółty. No! W końcu, po bardzo długim czasie otwieramy. Patrzcie, zaplombowany.
Chyba tu.
Przecinamy. Ciach. Co tu jest jeszcze na pudełku? Producent Double E Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Produkt licencjonowany za zgodą Ursus S A Polska, czyli to wszystko to jest oryginalne. Ursus pozwolił produkować zabawki. I bardzo dobrze. Uwaga, czekajcie. Ja już tutaj... Chodź tu, chodź tu, Ursusie. Chodź tu. Dobra, osłona na kabinę.
Tata, tu jest jakiś kombajn.
No to chyba bizon jest.
A może zabił bizona?
O ja, Antoś, dawaj śrubokręt.
Co się stało?
Tata, ten, ten, ten był na śruby, czy nie?
Ten, tak, też był.
Sześćdziesiąta.
Mhm.
<laughs> Justyna tutaj wie.
sześćdziesiątka.
Antoś, gdzie się wpychasz?
Sześćdziesiąta.
Koło swojej księżniczki.
Justyna patrzy, gdzie tata ma?
O, dobra. Słuchajcie. Patrzcie, jest.
Ej, ja też.
Sześćdziesiątka. Dobrze, no zaraz dotkniesz.
Weź, Justynka, wyciągaj plastiki.
No dobrze. Antoś, ty wyciągnij ten ze środka z kabiny. Czy odciąć kabinę tutaj? Ten, te białe?
Odciąć.
Może.
Już, już.
Dobra, teraz weźcie.
Co? To on...
Patrzcie, ma inną skrzynię biegów.
Pokaż.
Tego nie było tutaj, takiego czegoś, że taka skrzynia biegów.
Było!
Było to też? Pokaż, gdzie jest ten, ten czerwony.
Było, było.
Justyna, i co? Który lepszy?
A, jest tak samo, to przepraszam.
Żółty czy czerwony?
Mama, ile?
No.
No, zaraz tutaj zobaczymy, czekajcie, zaraz porównamy. Obejrzymy jeszcze ten model.
Mhm.
Czyli słuchajcie, ten model żółty jest bez silnika. Tutaj, patrzcie, tutaj było takie miejsce, jest na kabelek, tutaj oczywiście nie ma.
Tata, a zobaczmy, czy on też ma mechanizm różnicowy.
No dobra.
Może.
Nie, sztywna oś jest.
Nie.
Dobra, a jak skręca? Zobaczmy.
A ten ma różnicowy.
Ej, Antoś, patrz jak skręca fajnie.
O ja!
Ten nie
Ale fajnie, to i taka duża kierownica jest.
No ten nie skręcę, już ci mówiłam.
Ten nie skręca.
No nie, a ten skręca, dobra. To on jest, on jest, on będzie lepszy bez kabiny, powiem wam.
Czyli ten jest lepszy.
Bo będzie, wygodniej będzie, nie?
Tata, zobacz, jaką on... Tata, zobacz, jaką on ma oś.
Ty, amortyzo... Nie, to taka, wiesz, takie...
Taka jak z bruderów.
No, zawieszenie tak będzie chodzić. Wow. Ty, no nieźle.
A zaczep? Jaki ma?
Tato, zobacz, to się...
Zaczep ma taki sam, no.
Mhm.
Zaczepy są takie same, nie? Tak więc możemy będziemy...
Mogę, tata, się nim przejechać?
No, spróbuj, Antosiu, oczywiście.
Nie.
A, albo poczekaj, Antoś, jeszcze porównajmy może z tą, ele z tą elektryczną sześćdziesiątką. Ja tutaj wezmę kabinę, odczepię.
Daj mi, Andrzej, gdzie dałeś te śrubki? Daj mi tamtą. A tamte co, gdzie dałeś?
Jedną. Nie wiem.
No tam są. Chyba nie wyniosłeś, tylko wyrzuciłeś tu. Pod maseczką.
Tata jest... Mogę ciebie położyć, co? Mama, jedzie bizon, jedzie bizon.
Zaraz.
Co?
Gdzie? A no. Może kiedyś będzie bizon, co?
No.
Tak.
Jeszcze brakuje do polskiej serii.
Nie mogę wyciągnąć tego.
No to trzeba tylko pociągnąć.
Tata, on ma lepszy skręt.
Co, mam, mam urwać?
Antoś, jak ty to wyciągałeś zawsze?
<laughs> A, tutaj trzeba było nacisnąć palcem. Ojeju, dobra. Czyli tak, tutaj jest, też się kręci yy, kierownica, tylko że nie skręcają tutaj, bo wiadomo, to jest elektryka, nie?
Ale się nie kręcę.
Po, podaj go.
Tata, ten tutaj się to rusza.
Mhm. Pokaż tutaj.
Tak na boki.
To też, ale mało.
No to...
Tak więc słuchajcie, patrzcie, są identyczne, tylko że ten jest manualny, a ten jest R C, nie? Radio kontrol. A tak to wyglądają normalnie identyko.
Tata, one mają trochę inne
Jak? Co?
światła, no bo, no bo zobacz, na tego światła, a na tego. Ten ma w środku żółte.
No, bo ma diody L E D, nie?
Bo, bo ten nie świeci,
A ten nie ma.
No, no nie.
nie?
I ten ma tutaj diodę L E D, a ten nie, bo nie potrzebuje, bo tutaj nie ma nic elektryczności.
Mogę zobaczyć?
No, zobacz. A zobacz, czy mu się maska podnosi do góry.
Antoś daje jej też spróbuj.
Nie.
Chyba się nie podnosi.
Mogę je sprawdzić?
Tutaj się też nie podnosi.
No nie podnosi.
Nie.
Dobra.
Antoś daje, niech zobaczy.
No dobra, dobra.
No, <laughs> Antoś, się nie, się nie denerwuj.
E, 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 nie ściemniaj tutaj.
Zaraz sprawdzimy, zaraz sprawdzimy, jak ten traktor będzie tutaj jechał.
Niech sobie też zobaczy.
W tym czasie zrobimy film i tutaj e, popodłączamy po prostu maszynę z Brudera. Zobaczymy, jak on będzie fajnie jeździł. Po prostu, o, będzie podłączone. I tutaj teraz Antoś zaprezentuje. Uwaga. Antosiu, podjeżdża do ciebie. I jak się skręca, to kier...
Fajnie?
Super, co?
On musi być bez kabiny, bo z kabiną jak się będzie jechał?
No, powiem wam, że już widzimy, no, no czy sami widzicie, że kier- koło kierownicy jest duży i super pracuje, w ogóle luźniutko. No, czy można tam nawet ręką, o tak jak Antoś tam robi. Sorki, to musiałem sprawdzić, czy mam kamerę, dobrze. E, I ten. A tak to, no, luźniutko chodzi i elegancko jest, nie?
Zaparkuję obok niego może.
No. To na przykład jak weźmiemy, o, można zrobić, że takie gospodarstwo, że takie dwie sześćdziesiątki będą. Naprawdę fajnie.
A oprócz koloru to się nie różnią na...
Wypiłam.
No, nie różnią się niczym, tylko to, co Antoś powiedział, że światła, oczywiście bateria jest w tej, a w tej nie. Ta też jest bardzo fajna.
A jest lekki?
Mogę mama?
No, byśmy musieli wziąć na wagę, Ania.
No, słodycz?
Jakiego?
Ania, słyszysz? Na wagę byśmy musieli je wziąć.
No to weźmiemy następnym razem, zważymy, ale jak podniesiesz, Antek, weź jeden do ręki i drugi, zobacz jaki jest.
No.
Ale ten jest bardzo ciężki.
No bo ten ma... No, pokaż. No, ale...
Ten to jest leciusi.
Nie jest aż taki mega lekki, ale no jest lżejszy trochę, nie?
Mamo, chcesz podtrzymać?
No. Nie no, jest różnica.
No zobacz. G, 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 G.
No tutaj tak się nie pokręci, bo tutaj już ma mechanizm, nie? Ten idzie gładko.
Mhm. A tutaj ma po prostu pewnie oś tylko i przyczepione koła, nie?
Ty, ale on ma gumowe koła.
Ten też.
Ale to ma taką większą gumę.
Pokaż.
Tak mi się wydaje.
Pokaż, Antoś. Hmm? No, czy ja wiem. No może. Może inna partia gumy, nie? Czy coś. Nie, ale generalnie powiem, że rewelka jest. Jak wjeżdża na jakąś nierówność, to przednia oś pracuje w nim.
No wiecie, na przykład na ten karton, no nie na to.
O!
<laughs> O, na to.
No nie, tak mocno to chyba nie będzie pracować, ale...
Mogę wybrać.
A myślisz, że coś jeszcze wybierasz o tej porze?
Hmm. No.
<laughs> W powietrzu.
To tylko tak.
No, ale jakby coś było takiego przejściowego między tym kartonem albo tym.
Kabel.
Tata!
O.
To troszeczkę się podniesie.
To czekaj, Antoś. O, o tak ci zrobię. I wiedź teraz na to. Jednym kołem. O.
No.
I patrzcie.
Tam, tam.
Nie?
No.
Superancko to wygląda, nie, Antoś?
No.
Ja ci dam. Ugryź.
O, niby, że zjeżdża. Tak więc.
No i w cichości się może bawić, nie? Bo te...
No i jest yy, ciszy, no.
Chociaż on nie robi tak dużo yy, hałasu.
Bo można te dźwięki wyłączyć, nie?
No. Za to Antek robi.
<laughs> Dobra, słuchajcie, no kolejny film będzie już z testów z bruderami. No i zabawy, tak więc czekajcie dalej. Pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Bye!
Pa!
Pa!